Witajcie, z tej strony Neeta i zapraszam Was do kolejnego cyklu moich filmów. Tym razem są one związane z hafciarskim wyzwaniem na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jest to wyzwanie, które, do którego przyłączyłam się na pewnej grupie na Facebooku i razem z dziewczynami z tej grupy, z hafciarkami, mamy takie zadanie, żeby przez cały rok haftować jakiś obrazek. I ja również będę haftować taki obrazek, pomimo różnych rzeczy, które mam już zaczęte i różnych innych prac, które wykonuję. Bardzo mi zależy, żebyście śledzili moje postępy w tym hafciarskim wyzwaniu. I mam nadzieję, że będę mogła Wam co miesiąc pokazywać efekty, także odcinków powinno być dwanaście. Dzisiaj widzicie pierwszy odcinek, w którym, który będzie troszeczkę dłuższy, ponieważ chcę Was wprowadzić w temat, pokazać, jak sobie przygotowałam tutaj różne rzeczy do tego obrazka, który zamierzam haftować. A myślę, że w poszczególnych miesiącach późniejszych już będę Wam w takich króciutkich migawkach tylko pokazywać efekty tej pracy, to czy udało mi się wywiązać z założonego planu. No i będziecie mogli patrzeć, jak obrazek przyrasta z miesiąca na miesiąc. Założenie jest takie, żeby w grudniu zakończyć ten obrazek, no i żeby cieszyć się na koniec roku z efektu takiej całorocznej pracy. Żeby było ciekawiej, obrazek, który sobie przygotowałam, no to nie jest duży obrazek, ale tym razem nie pokażę Wam, co to będzie za wzór, co to będzie za efekt, ponieważ chciałabym, żebyście śledzili tą moją pracę nad tym obrazkiem. Ale tak sobie pomyślałam, przyglądając się temu obrazkowi, że jak zacznę haftować, to właściwie już po drugim miesiącu będziecie wiedzieć, jaki to będzie obrazek. Dlatego troszeczkę na przekór tak sobie pomyślałam, że odwrócę ten obraz i będę haftowała go od dołu, czyli tak jakby do góry nogami, i wtedy ten efekt ostateczny zobaczycie gdzieś w okolicach listopada, może grudnia. Także to taka <laughs> będzie ciekawa praca. Zdradzę Wam tylko, że obrazek składa się z szesnastu tysięcy czterystu pięćdziesięciu dziewięciu krzyżyków. To tak średnio na tydzień wypada mi trzysta szesnaście krzyżyków do wykonania. Na ten obraz wchodzi dwadzieścia osiem kolorów, ale będzie też około dziesięciu blendów, więc tak naprawdę będzie trzydzieści sześć kolorów. I zobaczcie, przygotowałam sobie kanwę. Obrazek będzie miał dziewiętnaście na trzydzieści pięć centymetrów.
Będę haftowała na szesnastce, na Aidzie. Pola na tej kanwie już sobie wstępnie zaznaczyłam. Tutaj doszyłam kawałki materiału, tak żeby mogły te gumeczki przytrzymywać. Tutaj są druty, które usztywniają te boki. Tutaj widzicie zestawienie symboli i numerów mulin. Wydrukowałam sobie to z komputera. Wcześniej jednak ujednoliciłam te symbole tak, żeby pasowały mi do sagi. Co jeszcze? Zrobiłam sobie również organizer na mulinki. Wcześniej jak zrobić taki organizer możecie zobaczyć w jednym z moich filmów. Także polecam któryś z odcinków, żeby sobie popatrzeć, jak samodzielnie wykonać taki organizer. Tutaj mam zarówno na podstawowe kolory ten organizer, jak również na te kolory blendowane, czyli mieszane. Zrobiłam sobie też takie pudełeczko na muliny. Tutaj na bobinkach mam pochowane kolory. Kolory są z muliny D M C. I jak widzę, tutaj naprawdę pięknie się prezentują te kolorki. Mam nadzieję, że również cały obrazek będzie Wam się podobał. To tyle tytułem wstępu, jeśli chodzi o to wyzwanie i o takie wprowadzenie do tej pracy. W dalszej części tego filmu pokażę Wam już podsumowanie stycznia i zapraszam Was na następne odcinki, które będą takie króciutkie, może dwu, może trzyminutowe, ale w założeniu całe to wyzwanie ma na celu, żeby haftować tyle, ile wypada na dany tydzień, ni mniej, ni więcej, trzymać się planu i tak haftować, żeby skończyć to wyzwanie w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Trudno w to uwierzyć, ale minął już miesiąc i to, co widzicie w tej chwili, no to jest czterotygodniowa praca, którą wykonałam zgodnie z planem. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda w statystykach, a na razie troszeczkę o samej pracy. Zobaczcie, tu już widać część mojej tajemniczej pracy. Możecie to zobaczyć teraz to prawdopodobnie w przybliżeniu. Zobaczcie, jak ładnie te krzyżyki wyglądają.
I możecie zwrócić uwagę też, że haftuję cały obrazek metodą parkowania nici, o czym wcześniej Wam nie powiedziałam, że tą metodę właśnie wybrałam. O tej metodzie parkowania opowiadam Wam w filmie Kotki dwa, do którego link dam Wam też tutaj w opisie. Zapraszam do zapoznania się z tą metodą. Tutaj w tym filmie nie będę tłumaczyła podstaw parkowania nici. Może w przyszłym odcinku pokażę Wam po prostu, jak wykonuję tą metodą cały tutaj fragment tej pracy i wtedy będziecie mogli zobaczyć, na czym ta metoda polega, ale tak generalnie zapraszam Was do śledzenia tamtej serii, bo tam będę więcej o tym mówić. Tu możecie jeszcze zobaczyć statystyki. Udaje mi się haftować w każdy poniedziałek. To są cztery tygodnie stycznia i haftuję po trzysta szesnaście krzyżyków. Poniedziałek to jest taki dzień przeznaczony tylko dla tej pracy i staram się, żeby właśnie jednym ciągiem te, w ciągu tego dnia trzysta krzyżyków wyhaftować i później już nie myśleć o tej pracy, zajmować się innymi swoimi sprawami. I teraz jeszcze pokażę Wam tutaj obrazek. Oczywiście nie oddalę go, żebyście nie widzieli, <laughs> jak on wygląda, ale tak sobie zaznaczam. Zaznaczam sobie pewien obszar, który zawiera około właśnie trzystu krzyżyków. Tutaj widzicie trzysta sześćdziesiąt. No i później jak zbliżam się już powyżej trzystu do tego, do tej granicy, którą mam zrobić, to po prostu liczę sobie te krzyżyki i pilnuję, żeby było ich właśnie trzysta szesnaście. Możecie też tu zobaczyć, że siedem procent jest już wykonanych tych krzyżyków. A więc no tak, czas leci. I ani się obejrzeć, będziemy się widzieli w grudniu. Ale póki to nastąpi, to myślę, że przeżyjemy tutaj jeszcze parę fajnych odcinków. Także jak widzicie, praca posuwa się zgodnie z planem. Oczekujcie następnego filmu gdzieś pod koniec lutego, wtedy kiedy miną cztery pełne tygodnie. Tej pracy będzie więcej widać, także będzie można pokazać no, więcej takiego fajnego efektu. Oczywiście nie powiem Wam, co to za praca, możecie sobie zgadywać, chętnie poczytam Wasze komentarze na ten temat, ale tak jak powiedziałam, taki ostateczny finał tej pracy będzie widać gdzieś w okolicach no, końca listopada, początka grudnia i wtedy będziecie mogli widzieć, czy zgadliście, co to jest, czy też nie.
Jeszcze pokażę Wam organizer. Już powolutku zapełnia się niteczkami i mam taki system, że odciętą nitkę z bobinki przyczepiam sobie tutaj, żeby czekała na swoją kolej, ale również też niewykorzystane niteczki zostawiam na igłach. Tutaj przyczepiam i one czekają na swoją kolej. Także myślę, że to tyle w tym odcinku. Następnego z tej serii spodziewajcie się, tak jak powiedziałam, gdzieś w okolicach końca lutego. Zapraszam Was do śledzenia również innych moich filmów. Dziękuję za wszystkie subskrypcje. Przybywa Was i bardzo się cieszę, że jesteście zainteresowani tym, co chcę Wam pokazać. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!